Teraz jak spojrzycie na ekran swojego G P S-a, czy to w komórce, czy w samochodzie, będziecie już wiedzieć, że nie jest to jedyny sposób jego zastosowania. Częstokroć nie zdajemy sobie z tego sprawy, że nasze działania są wspomagane przez system satelit.
Co więcej, okazuje się, że to jedna z najprężniej rozwijających się technologii i na pewno nieraz jeszcze nas zaskoczy.
Oby na lepsze.
Czas na kilka dodatkowych dowodów na to, że G P S w wielu przypadkach bezapelacyjnie zasługuje na miano najlepszego przyjaciela człowieka. Przykład pierwszy? Bardzo proszę. Czy kiedykolwiek zdarzyło się Wam zapomnieć, gdzie zaparkowaliście auto na wielopoziomowym parkingu przy centrum handlowym? Albo, co bardziej prawdopodobne, dłużej szukaliście samochodu niż zajęły Wam zakupy? No jeśli tak, to przedstawiam urządzenie, które sprawi, że te skądinąd traumatyczne przeżycia już nigdy się nie powtórzą. G P S w formie breloka do kluczyków samochodowych. Po zaparkowaniu oryginalną nazwę Global System Positioning w tym przypadku możemy przetłumaczyć na gdzie pan stoi. Urządzenie zapamiętuje współrzędne naszego miejsca i bardzo proszę, bez obaw ruszamy na zakupy. Oczywiście taki brelok może służyć niemal wszystkim, od roztargnionych kierowców poprzez podróżnych szukających na przykład swojego pokoju hotelowego na grzybiarzach nie mogących znaleźć swojego auta w lesie skończywszy. Zasięg do dziewięciu tysięcy dziewięćset dziewięćdziesięciu mil. Pomnóżcie to sobie razy jeden przecinek sześć i wyjdzie Wam w kilometrach. Ładowanie przez port U S B bardzo proste, sprzęt jest wodoodporny, cena około stu dolarów. Ciekawy wynalazek? Ciekawy, ale jeszcze ciekawszy moim zdaniem byłby w wersji audio, która naprowadzałaby dobrze nam znanym zimno, ciepło, cieplej, gorąco. No ale na razie pobawmy się tym, co mamy. G P S w telefonie, w zegarku, w samochodzie, a także na rowerze. Urządzenie, które już z wielkim powodzeniem sprawdza się zarówno w kolarstwie szosowym, jak i w kolarstwie górskim. Taki G P S, poza tym, że oczywiście poinformuje użytkownika o tym, gdzie się znajduje, to udostępni także informacje o przebytej podróży, umożliwi pomiar prędkości, odległości, czasu, spalonych kalorii, wzniesień, spadków i tak dalej, i tak dalej. Aż tchu mi tutaj zabrakło. Co ciekawe, niektóre wersje umożliwiają nawet własnoręcznie zaplanowanie treningu albo wirtualnego przeciwnika. Czyli w tym przypadku G P S to nie tylko przyjaciel, ale i konkretny wróg. Proszę, do wyboru, do koloru. A jak działa? Jak chcemy. Zamontowany na kierownicy albo krzyczy do nas lewo, prawo, lewo, prawo, albo zakładamy słuchawki i w drogę. Cena? W sieci można te najprostsze wersje znaleźć już od około stu złotych. Ale teraz zmieniamy temat, bo mamy kompletny hit. Uwaga! Otóż już niebawem system G P S będzie wspierał kosiarki traw. Poważnie. Otóż w środkowej Anglii radni wydali właśnie sześć tysięcy funtów na system nawigacji satelitarnej do tych maszyn. Według pomysłodawców nowy system ma pomóc w walce z gwałtownym wzrostem traw. Tak się wyrażają przynajmniej.
Zauważyli ten gwałtowny wzrost traw na poboczach i boiskach. Dzięki G P S-owi kosiarze zostaną włączeni do systemu, który będzie monitorował częstotliwość koszenia traw na terenie hrabstwa i wysyłał ich w te miejsca, gdzie byli najrzadziej. W skład tej nowej, dziwacznej, przyznacie, floty wejdzie czternaście kosiarek z nawigacją. A teraz nawigator, w którym także jest G P S. Nawigator to takie najnowsze urządzenie wymyślone dla osób niewidomych, które będzie mogło zastąpić dotychczasową pomoc rodziny, a także wyszkolonych psów. Wynalazek ten wykorzystuje system nawigacji satelitarnej, by określić dokładne położenie geograficzne użytkownika. Dzięki nawigatorowi podane zostaną dokładne odległości i kierunki zapamiętywanych i wprowadzanych punktów. Dzięki takiej mapie znowu, zbudowanej z tych punktów, można utworzyć z nich drogi, po których osoba niewidoma porusza się jak po nitce do kłębka.